Dzień dobry. Zajmiemy się mnożeniem sum algebraicznych. Mnożenie sum algebraicznych, czyli przemnażanie takich nawiasów. X plus 2, 2x minus 3. No dobra, a dlaczego sum, skoro tutaj jest różnica? Dlatego, że to jest suma. Suma liczby dodatniej i suma liczby dodatniej i liczby ujemnej. Ok. No i teraz jak my będziemy to przemnażać? Najpierw przemnożymy ze sobą pierwsze wyrażenia, czyli x razy 2x to jest 2x kwadrat. Następnie zewnętrzne wyrażenia x razy minus 3 to jest minus 3x. Następnie środkowe wyrażenia 2 razy 2x to jest plus 4x i ostatnie wyrażenia 2 razy minus 3 to jest minus 6. Równa się redukcja wyrazów podobnych. X kwadrat jest tylko jedno, więc spisujemy. Teraz x występuje w tym kawałku i w tym kawałku. I teraz minus 3 dodać 4 to jest 1 na plusie. I na koniec mamy wyraz wolny minus 6, minus 6. Nic więcej z tym nie robimy, ponieważ nie można już dalej dodać nic do siebie, bo nie ma tych samych wyrażeń, żeby je zredukować ze sobą. X kwadrat to nie jest to samo co x i to nie jest to samo co wyraz wolny. Nie można tu napisać, że to jest, nie wiem, 2 plus 1 to jest tam 3 minus 6 minus 3 i nie wiem, różne tutaj się pojawiają rzeczy. Proszę zapamiętać, że jeżeli nie mamy tych samych czynników, czyli na przykład x kwadrat gdzieś jeszcze, to nie ma z czym tego zredukować i tak musi to zostać. I ja sobie tutaj podglądam odrobinę podręcznik. No i omówimy taki przykład jeden. I to będzie taki. X razy y. Jeżeli nie ma tutaj żadnego znaku, to jest mnożenie.
Mam nadzieję, że mój kot nie obgryza moich roślin. Siostrą to jednak obgryza. I teraz x plus 3 i x minus y. No i cóż tutaj nam się zadzieje ciekawego. Wprowadzam pojęcie wysp. Tu jest jedna wyspa, tu jest druga wyspa. Każdą z wysp będziemy obrabiać niezależnie od siebie, czyli ta pierwsza wyspa nie ma wpływu na tą drugą. Czyli tak, czy ja mogę cośkolwiek tutaj zrobić z tą wyspą? Nie. Zostawiam tak, jak jest. I teraz tak, jeśli mamy minus, to bardzo proszę się od niego odciąć. Do widzenia, ponieważ on narobi kłopotu, jeżeli tego nie zrobimy. I teraz wymnażamy znowu nawias przez nawias, czyli najpierw pierwsze x razy x to jest x kwadrat, później zewnętrzne wyrazy, czyli x razy minus y to jest minus xy, później środkowe wyrazy, czyli 3 razy x to jest plus 3x i później końcowe wyrazy, czyli plus 3 razy minus y to jest minus 3y. Zamykam nawias. Równa się. X, y przepisuję, bo nic z tym nie zrobię. Przyglądam się mojemu nawiasowi. Okazuje się, że nie mam tutaj rzeczy do zredukowania. X kwadrat to jest coś innego niż x, xy to jest coś innego niż x, niż y i niż x kwadrat, czyli nie ma co tu zredukować. Jeżeli nie ma co zredukować, to możemy nawias opuścić i pamiętamy, że tutaj jest minus przed nawiasem. Teraz co robi minus przed nawiasem? Zmienia każdy znak w nawiasie. Dla niektórych jest to kłopot troszeczkę, dlatego można sobie tutaj dopisać jedynkę i potraktować to jako mnożenie przez minus 1. No to mnożymy. Minus 1 razy x kwadrat minus 1x kwadrat, czyli minus x kwadrat. Minus 1 razy minus xy to jest plus xy. Minus 1 razy 3x to jest minus 3x. I minus 1 razy minus 3y to jest plus 3y. No i teraz sprawdzamy, czy mamy co zredukować. Okazuje się, że mamy, ponieważ mamy xy oraz xy.
I takich elementów mamy 2. Zatem mamy 2xy. Później mamy minus x kwadrat, jest tylko jedno, więc spisujemy. Minus 3x jest tylko jedno i plus 3y jest tylko jedno. I to jest koniec. Nic tu nie można zredukować dalej. No dobra, mamy tutaj jeszcze, no zrobimy dwa przykłady jeszcze. Ja w ogóle korzystam z książki Nowej Ery, Matematyka z kluczem do klasy ósmej. No i robię ćwiczenie ze strony 77. Uprość podane wyrażenie. To jest ćwiczenie trzecie na samym dole. I mamy coś takiego. A minus 2, 3b minus a, odjąć a razy a minus b. Równa się. No dobrze. Wymnażamy nawias przez nawias przez nawias, czyli tak. No, czymś tam sobie zaznaczę. A razy 3b, 3ab. Teraz a razy minus a to jest minus a do potęgi drugiej. A razy a, przepraszam, to jest a do drugiej. I teraz minus 2 razy 3b to jest minus 6b. Matko, przepraszam. I minus 2 razy minus a to jest plus 2a. I na tym się kończy obrabianie mojej pierwszej wyspy. Ona się kończy tutaj, gdzie jest minus. I zaczyna się druga wyspa. No i teraz będę przez minus a mnożyła ten nawias, czyli minus a razy a to jest minus a kwadrat. Minus a razy minus b to jest plus ab. Równa się. No i teraz patrzymy, czy mamy do zredukowania te same wyrazy. No i szukamy. <laughs> Tu widzę AB. Szukam, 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 szukam. O, jest jeszcze jedno AB. I teraz tu mam 3 takie AB, tu mam jedno, czyli razem mam 4 AB. Ok, szukam sobie dalej.
A kwadrat, tu jest jedno. O, tu jest jeszcze jedno. I teraz minus, każda liczba nosi znak przed sobą. Minus a kwadrat, to jest jedynka tu schowana. Minus 1 a kwadrat, minus 1 a kwadrat, to jest minus 2a kwadrat. I teraz 6b jest pojedynczo, minus 6b jest pojedynczo i plus 2a jest pojedynczo, więc to spisuję, minus 6b i plus 2a. I to jest koniec. Ok, to teraz takie dłuższe będzie jedno. Takie bardziej, wygląda na bardziej wymagające. Zobaczymy. Postaram się nie zmieniać koloru, żeby tu już oczopląsów nie dostać od tej zmiany. To jest podpunkt B. I mamy tak, w pierwszym nawiasie minus x plus 2y. Słychać mnie? Słychać. Pewnie słychać. I w drugim nawiasie y minus 3. <clears throat> Potem jest odjąć x minus y i x minus 2 równa się. Dwie wyspy. Jedna jest tutaj, a druga jest tutaj. No dobra, to mnożymy. Minus x razy y, minus xy. Minus x razy minus 3, minus i minus daje plus, kiedy są przez siebie mnożone, czyli plus 3x. Teraz 2y razy y to jest plus 2y kwadrat i 2y razy minus 3 to jest minus 6y. I teraz uwaga, mam minus, zatem odcinam się od niego i wymnażam te nawiasy tak, jakby tego minusa na razie nie było. Czyli x razy x to jest x kwadrat, x razy minus 2 to jest minus 2x. Teraz minus y razy x to jest minus xy i minus y razy minus 2 plus 2y równa się. Przepisuję, bo tutaj okiem sobie rzuciłam na to, że nic tutaj się nie uprości nam, czyli nie ma z czym zredukować. I teraz piszę sobie jedynkę tutaj razy i będę wymnażać przez minus 1. To jest minus x kwadrat plus 2x plus xy i minus 2y równa się. Czy nam się, tak, tu nam się coś zredukuje, zatem troszkę się pozbędę tutaj tego pierwszego przykładu i ten drugi Częściami sobie podniosę do góry. Podniosę po prostu. Nie da się podnieść do dołu. Ok, równa się, równa się. I teraz szukam. X, Y. Szukam, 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 szukam. Nie ma. Przepisuję, jest tylko jedno takie. Ok, 3x. Szukam, szukam, szukam. O, jest coś. Tu jest 3x, a tu jest 2x. Szukam, szukam, nie ma. O nie, zgubiłam coś. Dobra, jeszcze raz. Wracamy, wracamy, wracamy. Jeszcze raz. Szukamy XY, czyli tak, XY jest tu i dopiero teraz zauważyłam, że jest jeszcze tutaj. I teraz tak, jedno jest na minusie, drugie jest na plusie, one się wyzerują. Teraz szukam xów, samych xów, pojedynczych, takich x w pierwszej potędze w tym sensie. No dobra, tu mam jednego xa, w sensie 3 xy w pierwszej potędze. I szukam, szukam, aha, tu są 2 xy, razem jest 5 xów w pierwszej potędze. Dobrze. Szukam sobie dalej, teraz mam 2y kwadrat. No i teraz już jestem ostrożna, szukam, szukam, nie ma więcej. Plus 2y kwadrat, dobra. Teraz szukam y-ów, widzę już tutaj jednego y tu i jednego tu. I teraz mam tak, minus 6y, minus 2y, to jest minus 8y. I ktoś zapyta, jak to minus, skoro minus i minus daje plus? Tak, daje plus tylko pod warunkiem, że są przez siebie mnożone lub dzielone. Tutaj nie mam mnożenia między tymi dwoma minusami, zatem zliczam, ile tych wszystkich minusów jest. Tu jest 6 minusów, tu są 2, razem jest ich 8. I na koniec jeszcze mam minus x kwadrat i też nie ma z czym tego zredukować, więc to zostaje. I to jest koniec. Może tyle wystarczy. Minus i minus daje plus, a plus i minus daje minus. Tylko kiedy są przez siebie mnożone i dzielone. Ok, jak jakieś pytania są, to proszę o komentarz. Wszystkiego dobrego, do zobaczenia.